Siema wszystkim, e, witam w kolejnym filmie. Sprawa wygląda tak, że jest czwartek, e, czwartek dwudziestego maja. Tak, dwudziestego maja. Dwa dni temu we wtorek napisałem fizykę, czyli ostatnią maturę i jestem zadowolony w sumie z tego, jak i ją napisałem i inne matury, więc y, tym bardziej nie muszę się niczym przejmować i już od wczoraj i od właśnie po fizyce mam taki luz, że po prostu nic nie mam, no bo mam wakacje, no nie? No i przecież nie będę siedzieć w domu, nie wytrzymam w domu. Już wczoraj bym mógł jechać do Żor, po-, powiedziałem sobie, kurde, jadę jutro do Żor. Ale patrzę na pogodę, nie, zła pogoda. Może w kolejne dni? I w kolejny dzień, czyli w czwartek akurat, yy, w przeciwieństwie do reszty dni dookoła, gdzie ma padać, jest słoneczko i nie pada. Więc jadę do Żor, jest w sumie już czternasta trzydzieści siedem, ale dalej będę miał tam kupę czasu, zostanę pewnie do późna, do zachodu słońca, niczym się nie muszę przejmować już, więc spoko. I nie wiem, czy będzie miał mnie kto nagrywać, bo jadę ponownie sam, nie ma kto jechać, w sensie niektórzy mają lekcje, to nie będę wyrywać, po prostu pisać do wszystkich, bo nie ma co. Chciałem wyjechać jeszcze trochę wcześniej niż się kończy szkoła, teraz w miarę się kończy szkoła niektórym, niektórym później, no. Nieważne. No najwyżej się tam ustawię aparat, coś tam ponagrywam i pojeżdżę przede wszystkim. To jest mój cel, żeby po prostu spędzić dobry czas. A teraz w takim razie jadę, cisnę do Żoru, za pół godziny będę i zobaczymy. Do zobaczenia zaraz. Patrzcie to, jest piętnasta trzynaście i skatepark jest prawie kompletnie pusty. W sensie jak na taki ogromny skatepark to jest prawie pusty. Jestem ciekaw, jak, czy, czy ludzie po prostu z lekcji poprzyłażą jeszcze potem, jak się to potem rozwinie, ale na razie jest zajebiście do jeżdżenia. No, będę jeździć i tyle. Jest w sumie dwudziesta trzydzieści już, chwilę po, dwudziesta trzydzieści sześć. I będę wracać do domu. Trochę pojeździłem, czyli w sumie byłem tu ponad pięć godzin. Już mam plan, y, mam dość porządny taki plan, że chyba całą linię na zawody sobie ogarnąłem, bo zawody będą w Żorach, Mistrzostwa Polski. I oczywiście sobie wystartuję.
Trzeba zrobić taką, taki właśnie przejazd, żeby był sto procent do zrobienia, ale jednocześnie taki solidny, więc... No jeszcze nad, nad czymś tu muszę popracować właśnie, nad, y, nad tym przejazdem. Dzisiaj New Learn y, Heel, Heel Rewind trzy. Spoko. Potem nie miałem jakoś dużo siły na, na inne rzeczy, tym bardziej, że właśnie w moim przejeździe ma być kickless, kickless. I go próbowałem dużo razy yy, i to było męczące. No jeszcze jakieś sobie rzeczy popróbowałem, kilka skudów zagrałem z bowla, po, porobiłem jakieś ciekawe triki, czego się nie spodziewałem, bo ten bowl jest stromy i się z niego nieprzyjemnie wyskakuje, ale jak się ogarnie, to nawet działa. No, fajny dzień, ym, nie nagrywałem dużo, nie miałem jak nagrywać dużo i nie było co nagrywać dużo. Do zobaczenia w kolejnej części filmu albo w kolejnej, no pewnie części, bo to nie będzie jako cały, za krótki jest. Siemano, kilka dni temu dostałem papier od MyGrip z nowym wzorem. Zaraz wam pokażę, już jest trochę przycięty, bo yy, pokażę wam też, czego to jest kwestia. Patrzcie to. To jest nowy papier MyGrip, yy, z takim wzorem dostałem, tylko to było na górze, no nie? I dalej był da- cały grip tape. I to jest spoko, tylko jeśli bym to nakleił tak jak zawsze naklejam grip tape'y, czyli tak, żeby tu do końca był papier, to wtedy ta grafika, ten gradient byłby tu i tylko byłby tu i po drugiej stronie. No i tak kiepsko, więc stwierdziłem, że tym razem i jedyny raz w życiu, pierwszy <laughs> raz w życiu będę mieć papier ucięty dotąd, tu gdzie się daje zwykle nogi, no nie? A resztę zostawiam taką, jaka była. Więc odkleiłem poprzedni papier, jak widzicie jest już deszek pusty kompletnie, bo yy, również ściągnąłem tu cały klej. Tylko teraz, tutaj na przykład mamy porysowane, to akurat pewnie od wycinania grip tape'u, yy, właśnie w tych tutaj okolicach. To też są rysy, to akurat nie mam pojęcia, z czego się wzięły. Ta też. Tutaj logiczne, jak yy, do hamulca się dostawałem i wycinałem taki prostokąt, to mogłem też podziabać. I tutaj może być kwestia tego, że dek mi się tu trochę podniósł. Nie wiem, czy to już teraz widzicie, jak... O, teraz widać, że jest tu taka falka. Akurat ta część mi się troszeczkę wgięła i może od tego też jest ta rysa. No i teraz nakleję ten grip tape, to trochę rys będzie widać. Aczkolwiek zobaczymy, jestem ciekaw w ogóle, jak to będzie wyglądać, bo nie jestem przyzwyczajony do takiego wyglądu hulajnogi. Więc po prostu jak nakleję, to wam pokażę, jak to wygląda. I no, i po prostu wymieniam grip tape. Ja sam z siebie rzadko w ogóle grip tape'y wymieniam, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że dzisiaj kolejny raz jadę do Żor w ostatnim czasie. W ogóle mam dzisiaj... Ostatnio mam dużo roboty. Jeszcze muszę dwa filmy złożyć na kolejne soboty, bo jutro już wyjeżdżam na niecałe dwa tygodnie. I jeszcze jadę do Żor. Byłem jeszcze w łóżku, nie? Obudziłem się, ziomek do mnie mów, dzwoni i mówi, że możemy za jakieś pół godziny wyjechać, yy, bo mu bardziej pasuje, bo wieczorem byśmy by mógł dopiero siedemnasta trzydzieści, osiemnasta, to już byśmy mieli ze dwie godziny do zachodu słońca, teraz mamy więcej. Więc jedziemy, zebrałem się nie pół godziny, bo dopiero musiałem zjeść śniadanie jeszcze i tak dalej. Ale jadę właśnie. On tam będzie pewnie też coś koksić. Ja się będę przygotowywać też do zawodów, które będą w lipcu dopiero, no. To był chyba siedemnastego lipca, ale skoro jeżdżę na Żory, a na Żorach będą mistrzostwa, to już sobie zacząłem wymyślać linię. I będę ją kontynuować, będę ją próbować zrobić jak najdłużej i w końcu, żeby robić całą, no nie, żeby była sto procent, bo tak jedynie mam szansę coś zdobyć, czyli zrobić taki przejazd, żeby w nic się nie wywalić i dostać dużo punktów w miarę i mało obniżki za właśnie za wywrotkę, a reszta wtedy jak się powywala i będzie miała jakieś takie błędy, to może zejść niżej pomimo lepszego poziomu jeżdżenia. Taka jest taktyka moja i, i no. Teraz wam jeszcze pokażę ten grip tape, bo go wymieniłem i teraz biorę pierwszy raz nowy. Patrzcie to. Wygląda zarąbiście, bo jest taki fioletowy przechodzący w różowy, który mam oczywiście na gripach. Na kółkach jest taki różowo-pomarańczowy, co prawda. Yy, no a fioletowy jeszcze trochę się łączy z tym dekiem, bo ten dek w niektórym świetle bywa też trochę taki fioletowawy, a tak jest dość granatowy, ciemno-niebieski. Spoko wygląda. Jakby teraz mi nie przeszkadza jakoś bardzo, że jest przycięte tu. Kiedyś myślałem, że nigdy tak nie zrobię, bo mi się nie podoba, ale grip tape mnie pokonał, bo był taki, że jednak tak trzeba było zrobić i nie jest tak źle. Podoba mi się, więc spoko. Zobaczymy, jak się będzie jeździć. A teraz już pakuję wszystko, jadę po Juszczyka i jedziemy. Dobra, proszę Państwa, dojechaliśmy. Jest i Juszczyk, ledwo go widać przez światło. Jak ci się sprawdza zacisk?
Bardzo fajny, dziękuję bardzo za wypożyczenie.
Soak. Ależ proszę bardzo. Tym razem jestem... Która jest? Czekaj. Trz, dwunasta. Dwunasta dziesięć. I jest kompletnie pusto, no. Dwie, trzy osoby. Tak jak na ten skatepark to jest już w ogóle... On jest tu w ogóle pierwszy raz. Jeszcze tu nie był.
No, pierwszy raz.
Więc zobaczymy, czy wejdzie na rolina. O.
Zobaczymy.
Nie no, luźno będzie. Lecimy z ładnym klipem.
Trzęsłem chyba trochę, ale będzie ok. O, to też idealne. Dobra, e, musiałem jakiś sensowny przejazd wymyślić, no nie? Chciałem w nim też wsadzić flipa, e, ale też coś na boksie, bo mogę się rozpędzić, zrobić sto osiemdziesiąt potem na rolinie i z tego zrobić flipa, więc coś mogę na początku wsadzić. I patrzcie, co wykminiłem. Nie wiem, ile to będzie trwało ten mój przejazd, będę musiał obliczyć, ale zjeżdżam z rolina. Tu robię dwa kicklessy, kickless, kickless, jadę dalej na quarter. Na quarterku e, buttercup. Jak zrobię buttercupa, to wracam tutaj, może zrobię jakieś dwa heele pod, pod górę z banku. E, jadę dalej, zawracam wtedy na rolinie i robię backflipa. Teraz trzeba przejechać na, na dalszy. Właśnie tak robię z hulajnogą. Tam trzeba będzie zrobić tego transfera, żeby przedostać się na dalszy park. E, przejechać przez spine'a, też coś może dodam. I teraz przejeżdżałem właśnie na tą drugą część, czyli tu bym zrobił przez hipa trzy whipy. Dalej tutaj bym zrobił heel rewind albo bri flipa. Tam! Ojej! O shit. Nie wiem, chyba kawałek mu uciąłem, akurat przechodziłem dalej. Ale dalej robimy tam inwarda jeszcze. I mam nadzieję, że będzie koło prawie czterdzieści sekund. Wtedy sobie zjadę jeszcze po quarterze i zaliczę rurę. I wszystko, żeby wyszło, to będzie spoko. I to teraz nagram, zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Ja się tam zatrzymuję bardzo często po tych trikach, tak trochę zwalniam, więc trochę czasu mi może zejść, ale obliczymy sobie i ogarniemy przejazd. Dobra, jedziemy dalej.
Pięknie. I leci dalej do linii.
I beko. Beki.
No szkur...
Pięknie.
I beki.
Pięknie.
I beki. I beki. I... Beki. Jak chłop. Siedzi!
Pięknie!
Beki.
Transfer. Spajnik. Trzy whipki.
Patrz, wszystko z pierwszym.
A.
Za pięknie by było!
Dobra. Sprawa wygląda tak, że teraz zrobiłem te, nie wiem, cztery czy pięć prób, które głównie zatrzymywały się na dwóch kikresach, ale w końcu jak to zrobiłem i przejechałem dalej, to zrobiłem prawie cały mój przejazd taki zaplanowany i kurna, to jest w cholerę męczące. Jakby jak się spinasz i cały czas kręcisz tam i z powrotem się rozpędzasz, byleby zrobić trik, to jest masakra. Trzeba będzie tu przyjeżdżać częściej i tak, bo nie będę tych przejazdów robić bez przerwy tutaj, no nie, bo to jest tak męczące, że nie ma szans. Ale nie jest źle, wyszło mi prawie całe, więc w sumie jestem zadowolony. Tylko teraz trzeba zrobić tak, żeby za każdym razem to wychodziło potem. Ale to będzie, będą ćwiczenia, będę trenować. Może się uda do zawodu. Na razie tyle. Dobra, G G. Pobyt w Żorach zaliczony. Przygotowania do zawodów będą trwać jeszcze trochę. Przez następne bycia moje tutaj. Dzisiaj sobie zagrałem w skuta na kanał, który może już był. Może będzie dopiero, zobaczcie. Zadowolony jesteś?
Bardzo.
Super. Ja też w miarę. Chociaż jak żadnego bangera nie było, ale nie było źle. Więc no, to tyle.
Simba wam stawi przebitkę, czy jak to się nazywa? Przebitkę, jak się wywaliłem przy Beko.
Ja! Ja pierdzielę. Nie, nie, za, nie dokręciłeś w ogóle. Prawie zrobił backflipa przez hipa z bęków. Tylko wyskoczyła mu hulajnoga i przez to zablokowało mu się kręcenie i spadł na plecki trochę. Niestety. Ale pewnie zrobi następnym razem bez problemu, więc zobaczycie kiedyś na pewno. A teraz do zobaczenia y, za tydzień. Narka.